Teoria teorią, praktyka praktyką. Znacie to powiedzenie? To jest jeden z zarzutów do pozytywnej dyscypliny, że wszystko w książkach wygląda wspaniale, a potem w praktyce jest ciężko. I wiecie co? Zgadzam się z tym. No bo to jest tak jak z odchudzaniem. Wszystko brzmi tak łatwo. Przestań jeść pieczywo, ruszaj się i co? Chudniesz dziesięć kilo? No nie chudniesz, bo praktyka zawsze jest trudniejsza od teorii. I to jest prawda. I y, nawet jak będziesz znać wszystkie teorie wychowawcze, koncepcje, narzędzia mieć w małym paluszku pozytywnej dyscypliny, to co? Dalej jesteś człowiekiem, dalej czasem się wkurzysz, dalej nie zastosujesz. Dalej twoje dziecko jest człowiekiem. I takim, który jest najpierw małe, potem większe, potem się rozwija i będzie wpadać w histerię, bo ono musi przejść różne etapy rozwojowe i te zachowania bywają normalne dla tych etapów rozwojowych. Ale to ty jako rodzic, wiedząc więcej, wiesz, jak na to reagować. Zachowujesz większy spokój. Masz świadomość, że to po prostu jest normalna rzecz, to się po prostu dzieje i wiesz, co masz zrobić, żeby dziecko zachowywało się raczej lepiej niż gorzej. Wiesz, jakich błędów nie popełniać.